Zobaczcie, czym do Was przyjechałem dzisiaj. <laughs> Moja ulubiona marka samochodów. A ten szczególnie. T5, 260 koni, 5 cylindrów, automat. Może w troszeczkę takim podmęczonym stanie, ale <laughs> to jednak Volvo. Nieważne w jakim będzie stanie. Ja uwielbiam tą markę. No i dobra. I teraz robisz cyk i pokazujesz, jak to z tyłu. Zobaczcie tylko na tą dupcie, na to przetłoczenie tutaj. Fajnie to tak leci tutaj. Cyk, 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 cyk. No i tutaj gdzieś się gubi. Proszę bardzo. I te fotele takie mięsiste i ta skóra taka gruba jak z jakiegoś orangutana. No tutaj już skaja. Ale zobaczcie wykończenie tego samochodu. Tu jest materiał taki no wysokiej jakości, przyjemny. Tu niby miękko, ale jednak pod palcem nic się nie ugina. Ale schowki. Schowki w drzwiach. Malutkie, absurdalnie wręcz, ale o. Można wykończyć? Można. Kiedyś się chciało budować fajne samochody, które były jakieś. Obecnie w motoryzacji tego bardzo brakuje. Tu mamy taki element, z obydwu stron oczywiście. SIPS, czyli mamy wzmocnienie w progach i zobaczcie, jakie one są grubości. I ten SIPS jest również w tych słupkach. A to ze względu na to, że podobno w Szwecji było dużo wypadków z łosiami. I te wzmocnienie, które jest tutaj, ma pomóc przetrwać taki wypadek i prawdopodobnie zderzenie Volvem z łosiem to sama przyjemność. No dobra, coś wam pokażę. Coś wam pokażę, bo to jest hit. Ja sobie się przysunę tak jak ja lubię. Pyk, pyk. Fajna jest ta regulacja. A tam troszeczkę nie dociągnięć. I teraz hit. Przypomnę tylko, ja mam 1,74 m i wcale nie rozłożyłem się jakoś bardzo. <laughs> O kurwa, co zrobili? Jak? Wytłumaczcie mi, jak oni zrobili tak małe wnętrze. Nawet schowków nie ma.
No tak usiadłem teraz normalnie. 1,74 m z przodu i 1,74 m z tyłu. Rozumiecie, o co chodzi? Tu jest mniej miejsca niż w Toyocie Yaris. Mamy nawiewy na tylną kanapę. Fajniutko. Wykończenie. No, ten materiał pod palcem się ugina, jest miękkawy, ale to nie jest taka miękkość, jakiej się po Volvo spodziewałem. Myślałem, że tu będzie jak w Mercedesie, że naprawdę palec będzie się zatapiał, a to tutaj taki ze 2 mm pianeczki, jest taki winyl. Listewka to jest prawdziwe aluminium. Tutaj skaja, ładne przeszycie. O, fajnie działający guzik. Schowki w fotelach, ale tu też zobaczcie, jak to jest wykończone. To jest ten sam materiał, który jest tam z przodu. Taka dbałość o szczegóły, przyszycie, tutaj o zagłówek. Mogli tu pierdolnąć plastikiem, ale dali ładne obszycie i nawet im się chciało zrobić pyk, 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 żeby to ładnie wyglądało. No i tak, tutaj mamy sky, a tu mamy już skórę. I to widać, nie? Widzicie różnicę. I to jest w dotyku skórzane, a to jest w dotyku plastikowe. 12-woltówka. Co tu dalej mamy? A to się obsługuje. Halo? Co jest? Nic nie ma? Hej. Dobra, nie chcę tego połamać, po prostu się to nie otwiera. Boczek drzwiowy, tylny, w całej okazałości. Wyprofilowanie tylnej kanapy jest bardzo fajne, bo wpadamy tutaj. Zajmujemy pozycję i zobaczcie. To jest Szwed po prostu, to jest rewelacja. To jest miękkie, przyjemne w dotyku. Mamy tutaj łączoną tapicerkę, ale jak to jest zrobione? Pyk, tu kawałek, tu kawałek. Podłokietnik. Mięciuchny. A do bagażnika można się stąd dostać? Nie wiem, zobaczymy później. O, nawet ten zagłówek jest regulowany. A te? A te? A te? Nie. No nie. Konsekwencja w budowie samochodu. 4 zagłówki nieregulowane, ale ten na środku dajmy regulowany. No wiem, że tutaj ktoś siądzie, tu trochę wyżej siedzi, więc no to jest Volvo. Na pewno podyktowane to jest bezpieczeństwem, że ten zagłówek się reguluje. No ale taki brak konsekwencji, nie? Wiecie, o co chodzi. Półeczka z tyłu, z dywaniku. Pokażę wam bagażniczek.
No, nie wiem, czy jest tu coś do komentowania. Tu można odblokować kanapę, ale sama się nie złoży. O, jest przejście na narty, także na plus. Co tu może być? O. Ech, kabelki tylko. Jeszcze więcej kabelków, nic ciekawego. Ładnie tutaj wykończone. No tak, to Volvo. Zobacz to. Sorry, że was rzuciłem, ale musiałem odblokować. Ajajajajaj, powinienem go troszeczkę do tyłu odsunąć. I? Nie wiem, czy tu tak jest. Nie, nie ma. <laughs> Kolejna bzdura Volvo. Z jakiegoś powodu nie można odblokować oparcia tylnej kanapy z wnętrza samochodu. Musi zapierdalać do bagażnika. Oczywiście się nie złożą, tylko się odblokują. Co jest, kurwa? Czy ja mam to popchnąć? Nie mam takich długich rąk. Nie działa. Dobra. Chodzi o to, że jak złożymy oparcie tylnej kanapy, pyk, to tutaj nam się tworzy taka bardzo długa przestrzeń ładunkowa. Możecie wtedy sobie na przykład remontując chatę przewozić panele. Rewelacja, nie? Skórka się wytarła. No, Volva. Właśnie te S60, V70 mają właśnie tendencję, że się wyciera kolor z nich właśnie z elementów skórzanych i z tych plastikowych. Drogi widzu, czy wiesz, że ten czerwony guzik możesz kliknąć za darmo? A to uczciwa cena. Za darmo jest też niebieski guzik, który znajduje się na Instagramie. Oczywiście całość tej grafiki przygotowałem w Paincie, bo jestem profesjonalistą. No to już sobie się odsuwam. Damy na maksa. Dobra, damy na maksa i jeszcze chwileczkę. Tik, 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 tik.
Hello, motherfucker.
<laughs> Tam nikt nie wlezie, tam nie ma nic. Tam pięść nie ma miejsca. Dobra. Zasiadamy sobie na tym fotelu. Słuchajcie, te fotele z przodu To jest klasa sama w sobie. Żadna marka nie umie powtórzyć tego, co Volvo. To są najwygodniejsze fotele, jakie możecie sobie tylko wyobrazić w aucie. Oczywiście do normalnej jazdy, bo no to nie są fotele, które mają was utrzymać w zakrętach, gdy będziecie lecieć 240 na Nordschleife, ale do normalnego, zwykłego użytkowania na co dzień nie ma lepiej. Po prostu nie ma lepiej. Wsiadacie na fotele w Volvo i w pierwszej sekundzie wasza dupa i wasz kręgosłup myśli, że usiedliście na fotelu w domu, na którym spędziliście ostatnie 20 lat życia. 10 na 10. Zarówno za kształt, za wygląd, za dbałość o szczegóły, za wykończenie i dodatkowo za to. Troszeczkę naddali materiałów w fabryce i masz najpraktyczniejszy na świecie schowek. Pomacajmy sobie materiały z przodu. No kurde. To jest bardziej twarde z przodu niż z tyłu. Troszeczkę się ugina, ale mniej niż z tyłu. Deska rozdzielcza, ok, to już jest bardzo miękki materiał. Klapa schowka. Nie ma pianki, ale ten materiał jest taki matowy w dotyku, przyjemny, ale nie ugina się pod palcem. Mięciutko. I tunel właśnie, mówiłem wam o tym, że się wyciera. I tunel już jest niestety plastikowy. Troszeczkę skrzypiący, ale zaraz do tego przejdziemy. Podłokietnik jest twardy niestety. Tutaj skóreczka, tu skóreczka, kierownica 366 tysięcy bodajże ma ten samochód. Kierownica nawet nieźle się zachowała. No tutaj ten materiał, doły drzwi również są takie miękkawe. No, kierownica dobrze leży w dłoniach, w fajnej, powiedziałbym, że idealnej grubości, troszeczkę za mało miejsca tutaj na kciuka. Manetki w odpowiednich odległościach, o, nawet działają, wycieraczki, super, rewelacyjnie, może wyłączmy. Tak wygląda kluczyk do tego samochodu. Ergonomia kierownicy, no te przyciski są bardzo łatwo dostępne. Ten jest taki śmiesznie klikalny, to pod dziwnym kątem trzeba palec ułożyć, no, do radia, ale fajnie się to klika. Bardzo ładna poduszka, wytarte logo Volvo, ale można to, będąc zdolnym manualnie, wymienić bez zdejmowania poduszki, a jak chcemy to zrobić dobrze, to trzeba zdjąć poduszeczkę, tam podważyć takie bolczyki, tutaj się znajdują. Z tamtej strony oczywiście zdjąć cały ten plastik i wymienić znaczek, który jest na takich cyk, cyk, blaszkach zagiętych. Po lewej stronie sterowanie światłami, halogenami, no tutaj do pokazywania nie ma jednak zbyt wiele, bo nawet nie ma schowka. Konsola środkowa. Podoba mi się, że w tym samochodzie jakby wszystko jest skierowane do kierowcy na wzór BMW. Na środku za to dużo się dzieje. Mamy tutaj radio, które fajnie, ono jest wkomponowane w tą konsolę rewelacyjnie. Natomiast jak chcemy zmienić na coś akcesoryjnego, no już sporo lat jednak minęło i rozwój technologii skłania nas ku temu, żeby w starych samochodach jednak sobie radio czasami wymienić. No tutaj jest to utrudnione, ale na Allegro są gotowe ramki, da się to zrobić.
No radio to taki, kurczę, old school bardzo, co? Tu ładne wykończenie. Ładnie jest ten plastik zrobiony do otwierania. Aha, o. To troszeczkę skrzypi. Pod spodem mamy schowek miękko wykończony z jakąś tam gumą na końcu, na samym dole i z takim cypelkiem, żeby można było to łatwiej wyjąć do wyczyszczenia. I z drugiej strony mamy też guziczek, który służy do otwarcia czegoś takiego, co prawdopodobnie ma służyć za cup holder na tylną kanapę, a właściwie to na całe wnętrze w tym samochodzie. No, takie rozwiązanie. Tutaj pod tą roletką kryje się taki schoweczek i też tutaj jest taka właśnie gumeczka z takim uchwycikiem, jak widzicie, żeby łatwo można było to wyciągnąć, wyczyścić. Fajnie. Czy ten samochód skrzypi? Po pierwsze, skrzypi podczas jazdy. Troszeczkę coś tam się odzywa, to słupeczek się odezwie, to coś na desce, no i ten tunelik nieszczęsny. Teraz złośliwie pomacamy, co tu może jeszcze nam zaskrzypieć. To na kamerze może się wydawać, że skrzypi, ale to nie jest skrzypnięcie, także tu nie dzieje się nic. Tu też nic. O tutaj no. Ale to podczas jazdy raczej się nie odzywał. Kurde, myślałem, że to plastik, a to też jest mięciutkie w dotyku. No dobra, wiecie, no te czarne plastiki raczej na konsolach środkowych to chyba nie spotkałem jeszcze samochodu, w którym by to nie skrzypiało. I schoweczek tutaj przed pasażerem, miejsca na długopisiki, takie chytre, bo patrzcie, pyk, tam dziureczka jest, żeby sobie wsadzić długopisik, podświetlany, miejsce na dokumenty, mięciutko wykończony, ale ogólnie umówmy się, że jest raczej skromnej wielkości. No także najbardziej skrzypi ten tunel, który jest kurde wykonany z takiego tandetnego plastiku. Naprawdę Volvo, halo. Nie mogli zrobić to, nie wiem, no z tego samego materiału coś tutaj, ten mięciutki taki kawałek by pociągnęli. No i też ten podłokietnik, no nie, w ogóle nie jest miękki, no rozczarowany jestem troszeczkę tym elementem ogólnie. Słupki, a mamy tapicerowane, bardzo mięciutkie w dotyku, podsufitka, no to jest najbardziej miękka i najbardziej przyjemna podsufitka w dotyku, jakiej kiedykolwiek dotykałem. Daszki tak samo, ten sam materiał, mięciutkie, uginają się pod palcem. To moja morda. I czemu to nie świeci? Czy w tym samochodzie wszystko działa na zapłon? No tak! Halo! O!
Co jest? No dobra, jakiś kabelek nie łączy się, przypierdalasz. Wszystko jest dobrze. O, to fajny element jest. Te lusterko wygląda na coś porządnego, takie szwedzkie. O, ładnie tak się rozświetla. I ładnie gaśnie. Lampeczki do czytania, ok. Z tyłu też są lampeczki, ale jestem za krótki. A tu zadziała? O, rewelka. Tu działa jak należy. Cykor łapki niestety nie są składane, tylko takie na stałe. No wolę jednak jak się składają. Uszczeleczka tutaj ładnie wykończona. Kurczę, to jak aksamit w dotyku, naprawdę. No typowe Volvo z tamtych lat. Po pierwsze pas będzie opierdolony. W sensie no. Kurwa. Bartek, sorry. Nie wiem, co się zadziało. Zaraz naprawimy. No, Volvo z tamtych lat. Pas jest okorowany. W niektórych to potrafi być do połowy tak wydarty, wiecie, taka dziura. Bo oni coś tutaj spierniczyli. W ogóle patrzcie, gdzie on się nawija, ten pas. To dziwne, co? Pierwszy raz widzę takie rozwiązanie. Zawsze to gdzieś tam z podłogi wychodzi. A tutaj tak stąd. No i pod takim kątem bierze się ten pas, że on cały czas tutaj żłobi ten plastik. Pokażę wam jeszcze ten samochód pod maską. Reflektory są ksenonowe, ale nie ma soczewki. Na pewno jeszcze jakiejś marce tak robią, ale Volvo mi zapadło szczególnie w pamięć, bo jak mamy, nie wiem, Volkswagena, Mercedesa, Audi, jak był ksenon, to była soczewa, nie? A Volvo robi tak, że jest ten ksenon, ale nie ma soczewki. To jest takie niespotykane dla mnie. Coś nowego, coś innego. A pod machą to tak wygląda. Troszeczkę brudny, bo tam czasami trzeba minimalnie oleju dolać. No tak w sumie, jak na motor, który ma 260 koni, to spodziewałbym się tutaj takiej osłony, że to będzie kurwa się błyszczało, nie? Że ten napis Volvo będzie, nie wiem, złoty, że to taki mocny i dobry motor, a tu tam pierdolnęli byle jak plastikiem i chuj. W otwieraniu tych drzwi i zamykaniu jest coś przyjemnego.
I spróbujemy się tym samochodzikiem zawrócić teraz na maksa. Pyk. I patrz, co się dzieje. <laughs> No nie jesteś w stanie, chłopie, jestem... O, tak stoję. Także promień zawracania w tym samochodzie naprawdę ma pewnie ze 2 km. Jak się jeździ Volvem S60 T5? No jest to samochód troszeczkę zaskakujący, bo my się spodziewamy, że te 260 koni będzie nas wypierdalać z butów, natomiast nic absolutnie takiego się nie dzieje. To jest samochód, który swoją moc oddaje subtelnie, delikatnie, tak żeby pasażerowie tego nie czuli. Skrzynia jest leniwa, układ kierowniczy nie jest zbyt precyzyjny. Siedzimy na bardzo mięciutkim, dopasowującym się do naszego ciała fotelu. Wnętrze mamy dobrze wyciszone. Do kabiny dociera tylko dźwięk pięciocylindrowego silnika. No po prostu jest to auto typowo komfortowe do pokonywania dużych odległości, chociaż tutaj mi się troszkę nie spina, bo wnętrze jest dosyć ciasnawe. No ale jednak jest to połykacz kilometrów, nie żaden sportowiec, chociaż ja rozumiem, do czego jest ta moc. Ta moc służy do sprawnego, komfortowego, bezstresowego wyprzedzania, do nabierania prędkości, włączając się na autostradę. Raz, dwa, trzy, pyk i mamy prędkość autostradową. Do tego służy to auto. Nie do uganiania się spod świateł z małolatami w golfach, czy nie daj Boże E46 w kompocie, tylko do dostojnego podróżowania. No, to auto generalnie jest dla człowieka, który ma w sobie trochę klasy. Wolwiacze nie są samochodami szpanerskimi. Nie wyrwiecie tutaj żadnej koleżanki na to. Nie wypada wolwiaczem jeździć z opuszczonymi szybami i słuchać disco polo. To jest dostojny, fajny wóz. A ta moc, która drzemie pod maską, jest tylko i wyłącznie dla właściciela, żeby cieszyła właściciela, a nie żeby nią szpanować od świateł do świateł. Ale możemy też tak czasami. O, pyk. Już za dużo. Rewelacja. Tak bym podsumował to auto. Ja go uwielbiam, lubię szwedzką motoryzację, lubię Saaby, lubię Volvo, lubię je za to, to może zabrzmi dziwnie, ale lubię je za to, że one są jakieś. I lubię je za to, zwłaszcza starsze samochody tutaj już ogólnie, takie 20-letnie i więcej, ze względu na to, że kiedyś producentom samochodów i ludziom, którzy je robili, się chciało. Tam siadał ktoś, szedł do pracy i mu się chciało zbudować fajny, dobrze zrobiony, dobrze wyglądający samochód. A obecnie w motoryzacji jest tak, Że przychodzisz na 8 godzin, wyjebane do 16, robią te samochody z wytłoczek, z kartonu, byle jakie. Chcą naprawdę dużo, dużo pieniędzy, bazując na renomie marki. I ja się kurwa z tym nie zgadzam. Po prostu współczesna motoryzacja, z pewnymi wyjątkami oczywiście, jest taka bardzo jałowa. Nie ma się współczesnej motoryzacji za bardzo czym podniecać. A tu stara szwedzka blacha, gruba skóra z orangutana na fotelach. <laughs> Rewelacja. Po prostu kurwa rewelacja. No jeszcze upust turbo. 0-100. Audio w tym samochodzie jest naprawdę bardzo fajne. No i tak wygląda podświetlenie, tak jak mówiłem, takie troszkę zielonkowate. A tak na środkowej konsoli. No oświetlenia ambientowego raczej bym tutaj nie szukał. Ale to jest bardzo przyjemne wnętrze. Dobra, moi drodzy, mam wrażenie, że się nagadałem dość. Na pewno ten filmik nie jest zbyt obiektywny, ale bardzo dobrze się bawiłem, mam nadzieję, że wy też. Jeśli chcecie takie materiały bardziej luźne, dajcie mi znać w komentarzu i zapraszam was na Instagrama pyk motopatryk. No i cóż, trzymajcie się ramy. Na razie.